Żeby coś dzisiaj powiedzieć. Ale zapytał mnie pastor Marek właśnie, czy się czymś nie mogę powiedzieć, czy nie mam jakiegoś świadectwa. I w sumie jest dla mnie ciekawe, że temat finansów i pracy akurat wyniknął, bo no takie świadectwo z ostatnich miesięcy, z ostatnich tygodni jest właśnie z tym związane. Nie?
Mm.
Też.
This thing and trust.
I myślę, że właśnie z takim zaufaniem Bogu, tak jak właśnie wspominałaś w tym temacie, gdzieś w pierwszych miesiącach tego roku um, już tak czułem, że muszę zmienić pracę, <laughs> nie?
So I trust God. The first month of this year,
Że po prostu już się męczę w tym, co robię i potrzebuję czegoś nowego, potrzebuję czegoś, no i chciałbym lepiej zarabiać.
I knew I needed to uh, change my job.
Nie?
I want to earn better.
No i pomodliliśmy się wtedy z żoną o to, po prostu przed Bogiem powiedzieliśmy, no może jest coś dla mnie nowego już na ten czas, skoro teraz nie jestem już zadowolony z tego, co jest.
So I was praying with my wife because maybe there's something for me because I'm not really happy about it.
No i następnego dnia, kiedy przechadzałem się na klatce schodowej, to leżała taka karteczka na ziemi.
And the next day,
Ja generalnie nie podnoszę śmieci ani nic takiego, no nie. Nie jestem, aż, nie jestem na tyle dobrym chrześcijaninem. <laughs> W każdym razie podniosłem tą karteczkę wyjątkowo, po prostu stwierdziłem, a wezmę to. I było na, na niej napisane w dwóch językach, po angielsku i po polsku, wkrótce znajdziesz nową pracę.
And there was this in both um,
Nie, wkrótce zmienisz pozycję w swojej pracy, no nie?
soon you will change and
Um, stwierdziłem, no ciekawe, dobra, no przykleiłem sobie to do notesu, zanotowałem dzień, kiedy to było. E, no i co jakiś czas miałem rozmowy kwalifikacyjne, ale nic z tego nie wynikało.
after that, I had this qualification, but there's nothing and two months later,
No i dwa miesiące później e, jedna firma zaproponowała mi pracę.
one company proposed me work, a job, and then in between I had um, I had this um, other offers,
Um, I w międzyczasie miałem rozmowy z różnymi firmami, które finalnie były bardzo blisko tego, żeby mi dać jakąś ofertę, ale potem rezygnowały w ostatniej chwili. No ale potem się okazało, że ta firma, która mnie zaofertowała, miała najlepszą ofertę z tych wszystkich.
and then later this company offered had the best offer among others.
No nie? I więc dostałem tą pracę.
So I had this job, and then later
Potem się dowiedziałem od mojego <laughs> obecnego szefa, szefowej, że kiedy przeprowadzała ze mną rozmowę kwalifikacyjną, to miała już osobę, którą wybrała na tą rolę i która była po dwóch etapach rozmów kwalifikacyjnych, już była gotowa tą osobę zatrudnić, ale przyszła jej taka myśl, że musi obejrzeć jeszcze jedno C V.
I knew from my present boss that when we were like having this um, having this conversation, she already had someone for someone, and she was like, I someone, but she had this thought she needed to see another C V
<laughs> I to C V było moje, no nie? E, więc je obejrzała, stwierdziła, że ze mną
Hallelujah.
And she saw the C V, and she uh, she talked to me about this talk conversation.
porozmawia, no i, i, i teraz a propos tej rozmowy, króciutko. Było tak, że niektóre rozmowy, które miałem z różnymi firmami, były naprawdę średnie, ale jak były średnie, to dlatego, że sobie myślałem, ja chcę mieć lepszą robotę, chcę zarabiać więcej kasy, no nie?
And other C V were terrible because I, I wanna have a better job.
E, ale podczas tej konkretnej rozmowy miałem coś takiego, siedziałem wcześniej i czułem, że Duch Święty do mnie mówi, że nie mogę patrzeć z tej perspektywy, no nie?
And after this conversation, and then I felt like the Holy Spirit told me, mm, told me I shouldn't look this kind of way.
E, I powiedziałem, ja jestem twoim synem
Hallelujah.
And I, I said, I am your son, and it means that you're my provider.
i to znaczy, że ty jesteś moim zaopatrzycielem. E, to znaczy, że ja nie muszę się przejmować pracą.
It means that I shouldn't worry about work.
Jeżeli ja dołączę do jakiejś firmy, to znaczy, że możemy współpracować, coś ciekawego z tego może powstać, ale nie dlatego, że ja potrzebuję przetrwać, tylko dlatego, że Bóg jest moim zaopatrzycielem, On da mi wszystko, co potrzebuję na ten moment.
If I join another group, and maybe there's something good can happen. Not because I need to survive, because uh, God is my
Nie?
Amen.
provider and He will give me everything.
I przez to atmosfera na tej rozmowie kwalifikacyjnej była zupełnie inna, bo ja nie przychodziłem jako ktoś, kto jest e, zdesperowany, żeby wspiąć się szczebel wyżej w wyścigu szczurów, tylko przyszedłem jako ktoś, e, kto już ma wszystko, czego potrzebuje, Amen.
And because atmosphere in the um, conversation is something different. So I there, someone has everything he needs, but maybe in this
Ale być może z tej współpracy wyjdzie coś ciekawego. No nie?
I to jest zupełnie inna tożsamość. I potem dostałem tą pracę i jeszcze jednej rzeczy chciałem powiedzieć, tylko teraz się rozproszyłem, bo zawsze jak mówię przed ludźmi, to trochę się rozpraszam.
So it's a And then I got the job.
Um, też związanych właśnie z, a, właśnie z finansami, tak.
And concerning finance, I have to start the job.
I potem doszło do dnia, że miałem zacząć tą pracę i było już dwa tygodnie, tydzień przed zaczęciem i no nie odzywają się do mnie.
And two weeks after starting, and they they're they're not talking to me.
No myślę sobie, no trochę dziwne, no bo jest proces tak zwany onboardingowy, musisz dostarczyć pewne dokumenty i oni ci wtedy klepną i do, dadzą ci laptopa i możesz, możesz pracować, nie?
And there's weird because um,
No ale to się nie wydarzyło, no więc zacząłem się z nimi kontaktować.
but it didn't happen. So I contacted them, and in the last minute, when I they said,
No i w ostatniej chwili, dosłownie przed weekendem, przed tym, kiedy miałem zacząć, się do mnie odezwali, że no tak, jakby zapomnieliśmy o tobie. <laughs> I ja myślę sobie, no dobra, ciekawe, no nie, to co z tego wyniknie, bo ja nie mogę zacząć w takim razie, więc zacznę minimalnie, znaczy minimalnie tydzień później, tak?
I I couldn't start on
I myślę sobie, dobra, nie wiem, czy dostanę, czy, czy dostanę kasę za ten tydzień, czy nie dostanę, bo jeszcze nie mam kontraktu, z tamtej pracy już zrezygnowałem.
so I don't know if I need something for this week or not.
Z tym, że w tym momencie, podczas gdy z tą tożsamością, że tak powiem, kogoś, kto potrzebuje przetrwać, to miałbym takie, kurczę, średnio, nie?
So in this moment, with this identity, if someone who needed to survive, I didn't have this influence, I didn't have, so I need to
Nie ma już tamtego wpływu, tego jeszcze nie ma, trzeba jakoś dopiąć to wszystko, no nie? Ale nie, w ogóle tak nie było, no nie? Dzięki naprawdę Duchowi Świętemu, bo miałem raczej coś takiego, że Bóg mi powiedział, że dostanę nową pracę, to znaczy, że tak będzie.
So thank you the Holy Spirit said that he will new job.
Jeżeli są jakieś komplikacje, to znaczy, że z tego wyniknie coś jeszcze lepszego dla mnie.
If there's a complication, it means there's something better for me.
To była dokładnie taka myśl. Um, I stało się tak, że ze względu na to, że oni się opóźnili przez tydzień, to nie dość, że zrekompensowali mi ten tydzień, to jeszcze w ramach rekompensaty za niedogodność związaną z tym procesem zapłacili mi podwójną pensję.
So that was it. And because of that, they were they postponed for one week, and under compensation, they gave me twice um, uh,
Więc rozpoczynając pracę w tej firmie, e,
Hallelujah.
so starting I was working in a really good conditions, and then later we changed.
rozpocząłem ją no, na naprawdę dobrych warunkach, że tak powiem. A potem się okazało, że zmieniając mieszkanie, przeprowadziliśmy się niedawno do innego mieszkania, um, mieliśmy dwumiesięczny okres wypowiedzenia, więc te pieniądze, które dostaliśmy, które były dodatkowe, były bardzo potrzebne, ponieważ jednocześnie się przeprowadzamy, a jednocześnie jeszcze mamy tamto mieszkanie, więc trzeba zapłacić podwójnie.
Um, so those two we had we had to and we needed for our the other
Nie? <laughs> Więc jakby Bóg to wszystko zaopatrzył wcześniej.
Hallelujah.
No nie?
So God gave us
Um, I wiem, że to jest taka bardzo prozaiczna kwestia, w sensie, okej, to nie, to nie jest świadectwo o tym, że głosiłem komuś Ewangelię, że ktoś został zbawiony na przykład, ale z drugiej strony myślę, że Bóg jest też Bogiem naszej codzienności, nie?
So this is not testimony that someone got saved and but I think God is really God of everyday life.
W sensie tego polegania właśnie w, w robocie, w pracy, w takich zwykłych tematach.
In our
Um, I dla mnie gdzieś tam na przestrzeni ostatnich lat ta przemiana myślenia związana z tym właśnie, że ja nie jestem od Boga oddzielny, ja jestem jedno z Nim, to znaczy, że wszystko, co jest Jego, należy do mnie, ja należę do Niego <laughs>
And for me, over the years, the change of thinking about I am not alone. I am one
Amen.
całkowicie.
I I belong to him.
I w związku z tym nie muszę się o takie rzeczy przejmować.
And you shouldn't worry about those things.
To nie znaczy, że nie pracuję, to nie znaczy, że się nie dowiaduję.
That doesn't mean I
Ostatnio z jednym, z jednym bratem rozmawialiśmy właśnie o tym, że Bóg owszem karmi ptaki, ale ptaki też nie siedzą na tyłku, na drzewie, to ptaki latają, szukają pożywienia, aczkolwiek sprawa jest wiadoma, że dostają je od Boga. No nie? Więc no...
U mnie dostają.
A, okej.
Wszystkie czereśnie zjadły.
Kury na podwórku.
U, u, u kur też jedzą tak, pucują wszystko.
Gdzie niegdzie są lepsze warunki.
Jesz, wszystko je u mnie. A ja tylko sypię.
No. No i takie, takie świadectwo.
Przepraszam.
No. I, i chyba tyle tak naprawdę. Bóg jest zaopatrzycielem, jest zaopatrzeniem i można żyć i nie przejmować się, pracować spokojnie, cieszyć się tym.
Tak.
Super.
Amen.
Amen.
Amen.